Okej. Nie, no tu byłem już. Dobra, możemy zacząć i nawet od tej, nie ma znaczenia. Otwieramy. Tutaj jest, widzicie, że tu nawet dwa elementy są. Weźmy je. Dobra, tu mamy, bo to żółta jest ta żywica. Cofamy się. Ok, słuchajcie, to musimy ustawić tak, żeby było dobrze. Zatem podnieśmy to i przekręćmy tę stronę. O. Nie, jeszcze dalej. O tak. Tak, żeby ten wlot, który tam jest, widzicie, pokrywał się z tym wlotem. A dupa. Teraz to o, kłamałem was. Musi być tak. Ok. Teraz tu, gdzie jest ten wlot, kładziemy czerwoną żywicę. Gdzie ją mamy? Jest. Tutaj. O, tu musi leżeć. Wychodzimy. Zamykamy. I otwieramy to coś. Dobra, jak się cofniemy, to powinien lecieć dym już. Chyba że nam płomień zgasł. Ups. No to słuchajcie.
Ogień zgasł. Muszę upewnić się, że powietrza wystarczy, żeby utrzymać płomień.
No płomień zgasł, bo wcześniej nie otworzyłem tego. Jasny grzyb. No to achievementu nie będzie. Teraz otworzyłem chociaż jeden. To już będzie. Leci? Przecież otwarty jest. No tak. Dziwna sprawa. No trudno. No i zobaczmy, leci czy nie leci? Leci. No dobra, jak leci, to okej, no tak powinno być. No właśnie, wszystkie wyloty powietrza są zamknięte. Zapomniałem o tym. Niestety. Dobra, to robimy taki sam myk w drugim. Otwieramy. Tu nic nie ma, ale do góry. To tę stronę. Tak, na dół. Wejdziemy, tu położymy niebieski. Niebieski. Tak kładziemy, jak na tym kostusze było. Tym czy tej? Ta kostucha. No to tej kostuszy. Otwieramy. Jest niebieski. I kolejny. Tu już jest ustawione, otwórzmy płomień. Wejdźmy. I tu jest żółty, ale no tu ma być niebieski. Dobra.
Niebieski. To mamy niebieski. Użyjemy tego niebieskiego. Cofamy. Zamkniemy. No, zamykaj. Tu powinien też niebieski lecieć. Powinien, ale nie leci. Zaraz się wrócimy do tego. Dobra. No i tutaj tak samo robimy. Do góry. I no w te, w te, w te, te. O, no co robisz? A będzie się teraz kręcić w kółko. Dobra. Na dół i tu żółty. A żółty był jako ostatni. O, tu jest. Kładziemy. Zamykamy i powinien teraz lecieć już dym. No i zobaczymy. Żółty leci, a ten niebieski nie. Coś tam nie halo jest. Zajrzymy do środka jednak. Co się tam stało? No leci. To o co chodzi. A, dobra, już wiem, dlaczego nie leci, bo tu jest otwarte. <laughs> Dobra, skoro wszystko z tej strony wzięliśmy, to teraz przejdźmy właśnie z tej strony. Otwórzmy to. I tu musimy te lejki powkładać. Zobaczmy, który lejek tu mamy. Tu będzie od prawej strony, tak jak widzicie, wkładamy od pierwszego lejka. Czy tu jeden? Dobra. Tu chyba będzie lejek numer 2, którego nie mamy. Zatem cofnijmy się trochę do tego. Tu będzie lejek numer 3, a ten jest chyba dwójka. Tak, to włożymy tu przy okazji trójkę, jak już jesteśmy. Dwójka, dwójka, no trójka, dobra. Włóżmy trójeczkę. Zamykamy. I widzicie, tu pewne kółka lecą, ósemki i tak dalej. Dobra, tu włóżmy dwójeczkę. W zasadzie, no niestety, jeżeli robicie tak jak ja w tej chwili, achievementu nie dostaniecie ten, powinniście najpierw otworzyć wylot powietrza, wlot, no i dopiero napalić. Ja zapomniałem o tym. Trójka, trójka, panie, dwójka, dwójka tutaj. Ja zapomniałem o tym wylocie i zgasło. No to najwyżej zagracie jeszcze raz ten. Tam save powinien być w grze. No i tutaj czwórkę włożymy. Czwórka, czwórka, jest czwórka. Zamykamy. I zobaczcie, co się stanie.
No, strażnik chyba dał pozwolenie na przejście Jukoli.
Mamy święte błogosławieństwo strażnika. Dzięki, Kate Walker. W imieniu mego plemienia. Po stokroć dzięki.
Jest mały problem. Pod nieobecność celnika nie ma komu obsługiwać mostu i...
Mam rozwiązanie, Kate Walker. Ktoś musi pozostać na tym brzegu, aby inni mogli przejść. I tym kimś będę właśnie ja.
Nie, Oskarze. Nie ma mowy.
Kate Walker, kiedy będziesz już po drugiej stronie, użyjemy tyrolki, dzięki której możesz przyciągnąć mnie na swoją stronę rzeki.
Nie. Zróbmy na odwrót. Pomogę wam się tam przedostać, a potem sama przejadę na linię.
Nie masz powodów do niepokoju, Kate Walker. I...
Żołnierze, trzeba iść.
Oskar!
Kate Walker! Trzeba pomocy! Szybko!
Ustawcie się tam teraz! Szybko!
Kontakt. Włącz obwód. System sterowania windą. Inwersja. Uruchom.
Oskar!
Kate Walker! Nie!
Czy nie tego przypadkiem szukasz? Gra jest już skończona, Kate Walker. I co, panno Walker?
No dobrze. Najwyraźniej pan wygrał.
Sprytna ta Kate, co nie? Fiu, fiu.
Zneutralizować to krówsko!
Słuchajcie, nie wiem jak wy, ale ja sądzę, że ta gra aż się prosi o kolejną część. Skoro żołnierze zabierają tutaj Kate, to następna część moim zdaniem powinna być właśnie o tym. No bo w sumie nie wiadomo, gdzie ją zabierają, ale możemy się domyśleć, skoro Jefimowa tutaj jest, to pewnie na jakieś testy <laughs> do szpitala.
Panno Walker, proszę spróbować odpocząć w czasie podróży. Porozmawiamy, gdy już dotrzemy na miejsce. Tak długo, jak to konieczne.
Kate Walker!
Słuchajcie, tu jest ta Olilanza cała, czyli kraina, w której strusie się rozmnażają, śnieżne strusie. No i w sumie to już jest koniec naszej przygody. Jeszcze pokażę wam dodatek do tej gry. Taki malutki.